Dzień dobry. W tym odcinku dzisiejszym pokażę Wam, jak obsadzam warzywnik. Dużo tutaj warzyw nie mam, ale coś tam zawsze się znajdzie po trochu. Chciałam Wam się pokazać i zaprezentować, jak to wszystko będę robiła, ale niestety mam katar i jakąś alergię i po prostu ciągle z chusteczkami, nawet całe pudełko leży, ponieważ muszę je mieć. Ale powiem Wam tak, co tutaj mam. Z tej strony w pudełku mam nasiona, które są nasionami już z kilku lat. Tutaj na przykład jest do 28 data ważności burak ćwikłowy. Tu mam rukolę 27 data ważności. Tutaj jest 27 bazylia. No nie wiem, co tu. O, jeszcze groszek jest. Groszek, nie widzę daty ważności, nie wiem, do kiedy on jest. A, ojejku, 31 rok aż. O, tak Wam pokażę, o, tutaj na dole. Tak więc jak widzicie, jest tego trochę różnych, ale naprawdę mi to wystarcza. To są głównie takie rzeczy, których ja używam w domu do warzywnika. Sadzę takie ilości na zmianę. Staram się na przykład sadzić fasolkę, cebulę, dymkę, no i nam to wystarcza, przynajmniej tak wiecie, na bieżąco, żeby mieć coś tam sobie urwać, poskubać w tym warzywniku. Mam też sałatę tutaj do wysiania. Nie wiem, gdzie ona jest. Tu jest chyba... Co tu jest? Szpinak. No ale dobra, tutaj tak samo pewno jest sałata, ale dodatkowo sobie kupiłam, ponieważ ja nie lubię rozsad robić w domu. Wolę od razu sobie wszystko wysadzić do gruntu. Kupiłam sobie kalarepę, parę sztuk. Tutaj właśnie mam sałaty w trzech kolorach. Namoczyłam sobie groszek, który mi się moczył tak od wczoraj, cały dzień i dzisiaj, czyli no półtora dnia namoczony jest, aby szybciej mi skiełkował. Dokupiłam sobie tymianek, ponieważ mi nie przetrwał. Tutaj jest pietruszka z ubiegłego roku, to jest pietruszka naciowa. Ja tutaj trochę musiałam ją zmienić, bo za dużo jej było, więc tak wiecie, poudzierałam i tak zostało. Ale ona się przyjmie. Rozmaryn mam z ubiegłego roku, który przetrwał zimę. Muszę tylko te suche gałązki sobie poobcinać. Można go też formować, zaraz wam pokażę z drugiej strony.
No bo on się robi tutaj taki zdrewniały. No i można sobie to wszystko tutaj na przykład boczne poobrywać i poprowadzić go na jednej nóżce, jeżeli byście chcieli. Szczypiorek, z którego korzystam już. Czosnek niedźwiedzi gdzieś mi się tu wysiał. To jest czosnek zimowy posadzony. No tak, żeby tylko coś było. No a tak tutaj w tej donicy będę miała cebulę dymkę, dwa rodzaje, czerwoną i żółtą, pietruszkę i marchewkę. Na pewno na końcu będzie posadzona nasturcja, ponieważ lubię, jak tutaj zwisają kwiaty też, bo ja to lubię tak w ogóle mieszać. Właśnie kwiaty, warzywa i tak samo warzywa kolorowe, żeby były właśnie, nie tylko z kwiatami. No i co? No i tak to wygląda z tej strony. Ja sobie teraz to trochę poobsadzam i za chwilę Wam pokażę, jak to wszystko wyszło. Tutaj na pewno nie będę ściągała jeszcze tej kratownicy, która jest tutaj, ponieważ koty by mi tu szybko wpadły i jak coś posadzę, dopóki nie zejdzie, to musi być to niestety, bo mi wszystko wyjedzą i tak samo ptaki też potrafią tu przylecieć i po prostu wydziobywać nasiona. Tutaj posadziłam dwa rządki cebuli dymki, potem jest dwa rządki pietruszki, cebula czerwona dymka, no i potem dwa rządki znowuż marchewki. Tutaj są jej nasionka, teraz delikatnie tylko to wszystko pozasypuję. W ubiegłym roku pietruszkę siałam 3 razy i dopiero za trzecim razem mi zeszła. A w tym roku się okaże, co z tego wyjdzie. A tutaj mam dwa rodzaje sałat. Obok jest posadzona fasolka szparagowa. No i tutaj powstałem też sałaty, szczypiorek. Tutaj mam kalarepy, truskawka. No i rośnie też rzodkiewka właśnie i ta rzepa, o której Wam mówiłam na początku filmiku. Tam są też zioła. No i tulipany z szafirkami. Tam będzie kwitła grusza. A te kratownice zostaną do momentu, aż większe liście nie będą miały warzywa. Tak to wygląda. A teraz przejdziemy się po ogrodzie i pokażę Wam, jak wygląda mój ogród. Najpierw tutaj Wam pokażę, gdzie jestem już, a potem jak będę szła do domu, to przed domem Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No i tak, oprócz budynia, który sobie odpoczywa na trawie, mam tu narcyzy Obdam, białe, pełne. Myślałam, że się nie będą pokładać, ale powiem Wam, że niektóre troszkę leżą. Właśnie te narcyzy takie pełne, one mają to do siebie, że lubią się pokładać. Hakonechloa wychodzi, a tutaj jest puszkinia jeszcze, końcówka, ale kwitnie. No i teraz, co najładniejsze chyba i najbardziej pachnie, no to hiacynty. Przejdę tutaj kawałek.
Hiacynty w różnych kolorach, razem z szafirkami. Szafirki to są te niebieskie, o te tutaj. Tutaj piwonia wychodzi. Muszę sobie przejść dalej. I tak, tutaj są takie napompowane, to są oczywiście tegoroczne, które sadziłam jesienią. Hiacynty, a ten tutaj widać, że jest trochę starszy i on taki biedniejszy jest. Nie wiem, czy one z czasem nabiorą masy, czy już takie będą. No ale kwitną, kolor jest, a nie będę wykopywała. Tutaj jest też taki ciężki, aż się położył, albo mój pies go przewrócił. To też różnie może być. Tutaj mamy wieczornik damski, bo już wysoki, taki zielony, bardzo szybko buchnął. Łubin. Tulipany Exotic Emperor. No i tutaj też taki kolor hiacyntów. A tutaj jest serduszka. Taka ładna, limonkowa, jasna. Pokażę Wam jeszcze szafirka, bo jakiś trafił się inny. O, tutaj taki. Nie miałam takich, nie wiem, gdzieś musiałam pewnie z domu go wysadzić, jak miałam jakąś kompozycję w domu. Uwielbiam też szafirki, bardzo łatwa w uprawie roślina. I przechodzimy sobie tam dalej, koło magnolii. Tutaj trochę biedniej, jeżeli chodzi o kwiaty cebulowe, ponieważ tutaj bardziej tak na lewo były posadzone, ale przeszła mi nornica i wszystkie tulipany praktycznie zjadła. Zostało tylko kilka sztuk. Narcyzy za to są tutaj jeszcze. Tam z tyłu to są tulipany albo Negrita, albo Purple Prince. Wydaje mi się, że to jest Negrita, bo jest trochę niższa. I to jest tulipan, który jest tutaj już chyba trzeci sezon.
No tutaj się jeszcze tulipany rozkwitają też. Magnolia. Niestety nie Kleopatra, a miała nią być. Ale takie ma listki. Trochę obmarzło, ale i tak fajnie wygląda. Pokażę Wam zaraz jeszcze jedną, która dopiero zaczyna kwitnąć. Wychodzą konwalie. No i właśnie brunera kwitnie. Kwiatki ma podobne do niezapominajki. Lubię trzmieliny o tej porze roku, ponieważ są takie soczyście zielone. Tutaj pod grabem mam barwinek zimozielony. Jest to roślina zadarniająca. Ja to mam w dwóch kolorach. Takim niebiesiutkim, ładnym i fioletowym. Jest to roślina trochę ekspansywna, bo ona tutaj potrafi wszędzie wejść, nawet tu w trawę. No ale to jest takie miejsce właśnie, gdzie ja chcę, aby to wszystko ładnie mi tutaj zarosło. I dlatego pozwalam mu tutaj się rozrastać i go posadziłam. Ale pomiędzy nim na przykład mam też szafirki posadzone. Tutaj też. O, przyleciał psyczek. A teraz jest ładnie właśnie niebiesko, a ja uwielbiam kolor niebieski. A tutaj magnolia. Nie znam jej nazwy, ale zaczyna rozkwitać i pachnie, bo już czuję, niezbyt ładnie, ale ma zapach. Będzie mnóstwo pąków, nie zapowiadają żadnych przymrozków, więc liczę, że się rozkwitnie. No i tutaj hortensje ogrodowe. Teraz idziemy przed dom. Tutaj na trawniku mój piesek się załatwia. Niestety takie zostają plamy, pierwiosnki. Ja mam dwie odmiany z ogrodu mojej mamy. Tu jest druga.
No i hosty już wychodzą. Tutaj kwitnie też brunera, tylko ona jest taka bardziej, wiecie, z białymi liśćmi. Inna odmiana niż te, które Wam pokazywałam wcześniej. Paprocie już też wyszły. W tą stronę Wam pokażę narcyzy Ice Follies. One są naprawdę super, nie pokładają się. A tych nie pamiętam nazwy. Na pewno są w filmiku, który dodawałam jesienią, jak zakładałam tą rabatę. Ale też fajne, bo bardziej takie pomarańczowe. Tutaj już mi wychodzą kwiaty brunery. Jejku, bergenii, przepraszam. Bergenii. No i piwonia drzewiasta. Tutaj możecie sobie zobaczyć ten efekt właśnie trzmieliny, jaka ona jest limonkowa, jaki ma kolor. Tutaj też będą kwitły narcyzy. To są te same co obok, ale jeszcze nie rozkwitły. Ta sama odmiana. A po drugiej stronie mamy tulipany. Te czerwone to są Van Eycki, czy bardziej różowe. Obok białe Exotic Emperor i Purple Prince. Wszystkie odmiany powtarzają kwitnienie co roku, nie trzeba ich wykopywać. Tutaj jakieś doniczki jeszcze trzeba to pochować, powynosić. Teraz jeszcze mam nieprzygotowany. Nie mam po prostu czasu. A tutaj możecie zobaczyć hiacynty, narcyzy i widzicie, właśnie te są też pełne. No i niestety się pokładają. Jedne tulipany kwitną, ale tutaj co część będzie chyba dopiero zaczynała kwitnienie. A tutaj kończą kwitnienie ciemierniki wschodnie, ale coraz bujniejsze są już bodziszki Rosemur, które będą kwitły na niebiesko. Na jednym z poprzednich filmików widzieliście, jak obcinałam runiankę, a teraz możecie zobaczyć, jak ona się zaczyna zagęszczać. Tutaj od dołu puszcza już listki młode.
Lawendę obcięłam już też. I moje kosze z roślinami. Niestety, ale te narcyzy właśnie bridal też są dosyć ciężkie i też się mi wyłamują. Jak tylko większy wiatr jest, no to niestety są połamane. Zaraz je wezmę, urwę sobie i powędrują do flakonu. No tutaj są bratki, stokrotki. Tam jeszcze będą kwitły narcyzy inne. I to było na tyle. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie mi w komentarzach, czy wy żeście zdążyli przed świętami posprzątać cały ogród. No i taras, bo ja tego właśnie nie zrobiłam. No a po świętach właśnie czeka mnie ogarnianie tarasu, mycie mebli na taras oraz plewienie, bo chwastów już jest mnóstwo, jak widziałam na rabatach, jak teraz przechodziłam razem z Wami. Tak więc dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.